Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj taki prosty, prosty montaż lampy zewnętrznej na ścianie. Zaczynamy. A więc tak, otwieramy pudełko. Instrukcja obsługi. Pierwsza sprawa. Druga sprawa. Drobne elementy. Czy są w jakimś osobnym woreczku, jak uchwyty, czy tak jak w tym przypadku już widzę żaróweczka, gwarancję, instrukcję. Tu co tu jest? Tu jest kula zapakowana. To na razie nie otwieramy tego. Interesuje nas sama lampa do zamocowania na ścianie. Sama lampa. Sprawdzamy, czy nie ma nic w pudełku. Może jakieś kołki rozporowe, ale nic tutaj nie widać. Pudełko odstawiamy. Czyli co? Najważniejsza rzecz dla montera to jest instrukcja. Instrukcja montażu. Rysunek. I to jest dla niego podstawowa sprawa. Instrukcja montażu i rysunek, jak mamy to podpiąć. I sprawdzamy oczywiście, czy w lampie są wszystkie części, czy jest wszystko było zapakowane. Żarówka, klosz, wszystkie rzeczy, które muszą być, powinny być sprawdzone zaraz po rozpakowaniu. Dobra, zabieram się do montażu. Taki krótki filmik. Później jeszcze raz Po zamontowaniu sprawdzę, czy to poprawnie lampa świeci. Tu tak jak widać, pierwsza sprawa, wyłączyć spod napięcia. Sprawdzić, czy na tym kablu jest napięcie na ścianie. Zaznaczyć poziomica, zaznaczyć, przykręcić kołki rozporowe. Zamocować lampę. Na samym końcu włączyć bezpieczniki. Wiadomo, po założeniu żarówki. Także to na tyle jeszcze po zakończonym montażu. Myślę, tutaj nie trzeba nic omawiać więcej. To był tylko taki krótki filmik, który pokazuje, jak w ogóle zacząć pracę z czymkolwiek. Czyli instrukcja, pudełko, czy są wszystkie elementy w pudełku zapakowane przez producenta. Inaczej jak nie ma, nie zabieramy się za pracę, oddajemy do sklepu na gwarancję. Też oglądamy, czy coś jest uszkodzone, czy wszystko jest w porządku, tak jak powinno być. Dobra, zabieram się do montażu tej lampy.